Dzień dobry widzowie. Nagrywamy sobie z Apokalipsy, tak jak chcieliście. Oczywiście gram z moim kolegą Stachu i będziemy już grać. Ja nie przedłużam i lecimy z tym koksem. Dobra, wczytuję nas. Ok, jesteśmy w windzie. Dobra. Ok, i kupujemy sobie tutaj starter packa. Klasyczny. Ok, musi nam wczytać. O Boże. Dobra, poszukajmy miejsca na rozbudowę. Mój kolega zaraz dołączy. Mhm, tu może być. Tu będzie spoko miejsce. Dobra, ja wam tu wytnę, żebyście nie byli zdenerwowani. Okej. Tu sobie zbierzemy... O, mój kolega w ogóle już jest. Zbierzemy sobie materiały na rozbudowę bazy, żeby ta baza jakoś wyglądała. Oczywiście musimy zebrać też głównie na to, żeby rozbudować, zakryć bazę i tu wam przyspieszę. Bo wiecie, jak musimy ją zakryć. No właśnie, bo nam mogą zniszczyć i wtedy będzie koniec gry. To jak taki hardcore, że dead i już nic się nie zrobi. Mhm, dobra, zalepiamy. To musi nam na razie wystarczyć. Dobrze. Tu mo- mogą nas chyba bić, ale nie wiem. Czasem są takie błędy, że zamiast ściany to biją to. Ale zwykle tak nie jest. No. Jest mała szansa na to. Ja tu przyspieszę. Trochę nuda. No, klasyk. Zbieramy znowu materiały. No to potężna baza. Tak mi się wydaje.
Oczywiście jak coś mojego kolegi nie słychać, bo yy, w, nagry bo nagrywaniu nie załapało go. I nie będzie, nie będzie słychać jego głosu. Ogólnie, bo on nie chce. No i dzionek, tu zakrywamy bardziej bazę i już zaczynamy. Zaczyna coś z tego wychodzić. Na razie to wygląda jak kupa, ale zaufajcie, to będzie później lepiej wyglądać. Dobra, mój kolega zaraz idzie na wyprawę. Tego nie chcemy, oczywiście. Dobra, już możemy zacząć coś tam robić. Klasyk drabinka. Idealnie musi być. I git. No prawie. Oczywiście trzeba znowu iść po materiał, niestety. Ta podłoga jak coś tak będzie, później to lepiej będzie wyglądać. Dobra, śrubki. Na palisadę będzie. Żeby wzmocnić tą bazę. Jak coś będzie part dwa. I można trzy part. Jak dotrę daleko z moim kolegą. Ach, Ach te tylko materiały męczą nas. Chyba już pora coś do, dorobić. Mój kolega przyniesie mi zaraz y, rzeczy do budowy i tak dalej.
Okej. Pójście. Chyba, że nie. Nie, no nie. Dobra. To młotek robimy. Dobra. Dobra, kraftujemy włócznie. Okej. I mój kolega tutaj coś dla mnie ma fajnego. Dobra, dziękuję bardzo. Teraz może jakoś lepiej to będzie wyglądać. Tak to robiamy, pyk. Może to pyknie. To takie duże jest? Myślałem, że to inaczej wygląda, że to jest takie malutkie. Nie, no nie wiem, czy to się gdzieś użyje. No, mój kolega chyba wieżyczkę tu postawi. No, dobrze. Jak coś, te kanony właśnie automatycznie strzelają. Mają nieskończoność amunicji. Dobra. Już nie ma ich. To ich zjada. Nasza baza nie wygląda jak kupa, tylko wygląda jak mała kupa.
Dobra. No nie da się zjeść, koleżko, tego. Teraz myślimy nad tym, jak to, co z tym zrobić, jak to zjeść. Bo ja mam problem, bo mam mało głodu. I pragnienia. Ja idę szukać jedzenia. Głównie o pragnienie chodzi. Tu coś chyba widzę. Ziemniory. O! Um. Bijamy. Dobra, wioseczka. Chyba nie ma nikogo. Dobra. Idziemy. Ile? Bierzemy. Szybko. Dobra. Idziemy do tego domku, bo tam nic nie było za dobrego. Se pokiwamy, koleżka. X D. Biegniemy. To jest skrzynka, dobra, szybko bierz, bierz, bierz. Blisko, blisko. Było blisko, było blisko, było blisko. Nie, nie, nie. O Boże. Wracamy chyba.
Dobra. Chlebek. Już mnie goni, Boże, ile on mnie będzie gonił? Chyba odpuścił. Dobra. Już niedaleko. Oto nasza baza. Nie wiem, co z tym zrobić, z tym żarełkiem. Ej, gdzie to jest? O, dobra, tu drewno mi się dziwnie zbagowało. Dobra, no i zrobimy palisadę, no. Okej, dwie. No i tu poprawki małe. Musimy, wszy- musimy wszystko tutaj wyczyścić i zrobić od nowa. Te kolce. No źle. To zasłanie tam. Co jest? Dobra. No niech zostanie. Tu w razie czego. W sumie ścianę tu damy. Teraz to jest bezpieczniejsze.
Dobra, i kraftujemy. Kraftujemy crafting. Super. Super określenie. Mega. No i kurde, no fajnie by się to skraftowało. Piecyk. Coraz lepiej wygląda ta baza. Ale jak dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie suba i lajka, dobra? Będzie mi miło. Drewno. I drewno. I kolejne drewno. Drewno. Drewno, drewno, drewno. Lubię mega drewno. Elektrownia. Chyba nie dam rady. No i noc jeszcze. Dobra, szybko, bo ja mam złą staminę, no wiecie. No. Wody mi brakuje. Już lepiej.
Mój kolega tu nam ochronę ulepszy. No i tu dajemy. Spoko. Tak. Dobra, skrafcę jest chyba ten wooden armor. No siedem, sześć, siedem. I piękna zbrojka. I trzydzieści pięć H P więcej, tak. No tu będzie ten do pieca. I do pieca. I do pieca. Dobra, i jest w... i do pieca. Chyba idziemy na elektrownię, no. Musimy. Mój kolega mi tutaj daleki. Dobra. I teraz mi się uda. Biegniemy, biegniemy szybko, szybko. Mój kolega mi pomoże. Szybko. Ja tego nie wziąłem. Leki, leki, leki. Chyba nie zajdę z tej strony.
Dobra, i musimy iść po tamtą skrzynkę. Iść pomagać z tym zombiakiem. Boże, ile on bije. No i zmarnowałem dwie pary leków. Ale chyba było warto po tej skrzynce. Chipsiki. Szkoda, że nic do picia nie ma. Bo by się przydało. O, dobra. Kolega zbudował to do wody. Mhm. No i dobra. O kurde, to jest drogie. Ale chyba by... I do pieca mam żelazną. Dlaczego dwa? Mój kolega chyba zabrał. A bo on potrzebował na skraftowanie tego do wody. Ej, to jest spoko. Ej, stać mnie na to. Ogarnąć kable i sztabkę, sztabki żelaza i aluminium. Mm, no jest tam woda. No dobra. Sprawdźmy. No oczywiście. Klasyk. Ja idę po coś do picia, bo u mnie ledwo. Bo ogólnie jak spadnie wam się na dół, to do końca to już wam zabiera po dwa H P na sekundę. Więc nie za ciekawie. Dobra, borówy. Szybko, szybko. Uf, dobra, dobra. Było blisko.
Kolega mi dał kokosy. One mi uratowały życie. Więc dobra. Sześć metalu mam. Mam sześć żelaza. Chyba. No. Skraftuję chyba tą wieżyczkę. Albo klatę. Nie no. Chyba wieżyczka. Mhm. No ale kusi ta klata. Potrzebuję kabli. Tu są. E. No, dobra. No i klatę kraftujemy. No i to mojemu koledze damy. Dobra, zostawiam mu to w skrzynce. Niedługo koniec odcinka, widzowie, więc jak nie daliście jeszcze lajka, to miło by było. I subik. Więc fajnie by było, więc zostawcie, proszę. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach hashtag zombie, z O M B I E. Szczerze już trochę nuda. Ale pamiętajcie, że będzie kolejny odcinek. Woda! Super, woda! Woda! Woda!
Hmm. Co by tu skraftować? A ten noktowiz jest dobra. Hmm. Czegoś mi tu brakuje, nie wiem czego. Ale ten miecz jest fajny. Podstawowa wieża. No niby nie taka droga, ale chyba nie. Kolega już wraca. Okej. No nie wiem, no nuda mega. Nuda. No ale ja was nie chcę zanudzać, no to możemy coś porobić, nie wiem. Może znowu do elektrowni pójdę. No w końcu mam lepszy armor. To może wypalić. Hmm. No to idziemy chyba. Lecimy, no i lecimy. Widzowie, ale to w następnym odcinku, bo to jest koniec. Siema!